Osoby śledzące media korporacyjne zapewne zauważyły wysyp informacji na temat hipotetycznego ataku Rosji na Polskę. Tutaj macie artykuły z ostatnich kilkunastu godzin. Eksperci ostrzegają przed prowokacjami. Polska w ogóle jest jednym z celów Rosji. Miedwiediew chce w nas pierdyknąć atomem, a Kosiniak, Tygrysek, Kamysz twierdzi, że musimy być gotowi na każdy scenariusz. No i tak się zastanawiam, czy takie wzmożenie informacyjne nie jest przypadkiem wykreowane sztucznie, by na przykład stworzyć odpowiednią atmosferę do drugiej rundy transferów broni w Ukrainę. Otóż musicie wiedzieć, że pojawiły się przecieki i że Amerykanie buszują po magazynach Wojska Polskiego i zaczynają robić inwentaryzację. <laughs> Witam Was. Wygląda na to, że PiS przekazał Ukrainie wszystkie poradzieckie czołgi, które mieliśmy na chodzie, a teraz przyszedł czas na resztę. W zasobach wojska mamy jeszcze dwa bataliony czołgów T-72, które mogą trafić na Ukrainę. Są one jednak w fatalnym stanie technicznym. Z artykułu wynika, że oprócz czołgów mamy także przekazać Mi-24, poradzieckie maszyny, które nie są już na chodzie. Ale nie martwcie się, naszym braciom z Ukrainy to wcale nie przeszkadza. Ukraińcy nie wybrzydzają, biorą wszystko, cytował jednego ze swoich informatorów dziennik Gazeta Prawna. Czyli całkiem sprytny zabieg. PiS najpierw wydał to, co mieliśmy na chodzie, mówiąc, że to jest przestarzałe, że to jest poradzieckie, a my kupimy sobie nowe, amerykańskie i koreańskie. Teraz na stanie zostały nam uszkodzone jednostki, które miały robić jako dawcy części zamiennych. No więc nie dziwota, że Ukraińcy prędzej czy później się po to upomną. Ja myślę, że pomysł wytransferowania uszkodzonych jednostek pojawił się wtedy, kiedy wytransferowano to, co jest na chodzie. Oczywiście nie byłoby problemem wydanie uszkodzonego sprzętu, skoro pozbyliśmy się całego poradzieckiego na chodzie, no tyle, że wypadałoby coś załatwić, prawda? To nie jest luty 2022, gdzie każdy obawiał się, że Rosjanie zatrzymają się dopiero na granicy, a może i pójdą dalej. No ale sytuacja jest jako tako ustabilizowana, prawda? No więc wypadałoby coś ugrać od Ukraińców, na przykład w kwestii transportu bądź rolnictwa, albo od Amerykanów coś realnego, prawda? Ale żeby no znowu, <laughs> znowu nie wydawać. Czy Donald Tusk i Kosiniak, Tygrysek, Kamysz są zdolni coś wynegocjować od Ukraińców czy Amerykanów? No sądzę, że nie. Chociaż mnie najbardziej martwi, że Amerykanie mają się interesować dostawami z Korei. Jeszcze w styczniu Stany Zjednoczone zwróciły się do Polski o przekazanie informacji na temat dostaw uzbrojenia z Korei Południowej, zrealizowanych w latach 2023-2024.
Z ogólnodostępnych danych wynika, że Polska otrzymała już 28 ze 180 zakontraktowanych czołgów K2 oraz 66 z 370 armatohaubic K9. Czyli PiS wydał tyle sprzętu, że musimy kupić nowy w Stanach Zjednoczonych i w Korei. Tyle, że okazuje się, iż pewnie to trzeba będzie również wydać. Powiem wam tak, rok temu, kiedy Błaszczak robił tak ogromne zakupy, ja podejrzewałem, że za 5-10 lat po pauzie strategicznej, jeżeli Rosjanie chcieliby pójść dalej, to my ten sprzęt pokażemy. No, nie sądziłem, że to ma być już teraz. Znaczy, to jeszcze do nas na dobre nie zaczęło zjeżdżać i my już mamy się tego pozbyć. To są umowy rzędu 250 miliardów złotych. I to wszystko jest na kredyt, nie? No więc, no nie wiem, może chociaż niech Tusk z Kosiniakiem-Kamyszem wynegocjują jakąś <laughs> cesję umowy, cesję rat, prawda? No przecież to jest skandal. Pamiętajcie, że póki co to są tylko przecieki. Jednak wydaje się, że ekipa Tuska jest już dogadana, że decyzja została podjęta i transfer jest tylko kwestią czasu. Otóż parę dni temu Radek Sikorski mówił, że należy podwoić transfery w Ukrainę. No, rozumiem, że podwoić względem tego, co transferował PiS, czyli no to by się zgadzało. Czy podwoić naszą pomoc dla Ukrainy, zastępując środki amerykańskie? Czy pozwolić Putinowi podbić Ukrainę? Wiem, co ja bym zrobił. Dla mnie Ukraina nie może tej wojny przegrać. Zaznaczył. No i na tu i teraz myślę, że nie ma co bić piany. Śledźmy informacje, ponieważ jeżeli coś jest na rzeczy, to pierwsze transporty wyruszą w ciągu kilku, kilkunastu najbliższych tygodni. No i zapewne tego w tajemnicy się nie da utrzymać. Tymczasem, jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. No i oczywiście odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.